Dzisiaj przedstawię Wam moje doświadczenia z motorowerem Barton Volcano, model pięćdziesiąt C C. Wiem, że istniały jeszcze modele o pojemności sto dwadzieścia pięć C C, jednak nie są już dostępne na rynku, przynajmniej u dealerów. Zastąpił je Romet Soft Chopper lub Barton Classic. Aczkolwiek mam tą przyjemność bądź też nieprzyjemność <laughs> użytkować Bartona Volcano, więc omówimy sobie wady i zalety, które udało mi się dostrzec na przestrzeni przejechanych tysiąca dwustu kilometrów prawie. Więc z wad na pewno największą wadą, jaką szybko znajdziecie w tym motorowerze, jest ta oto wredna, mała, upierdliwa dźwigienka zmiany biegów, która ciut utrudnia znalezienie biegu neutralnego. Samo znalezienie biegu neutralnego nie należy do naj-, najłatwiejszych, co jest no tak naprawdę największą wadą, którą zauważyłem w tym motorowerze. E, O ile na zimnym silniku jako tako wrzucicie ten luz, pomajtacie sobie tym motorowerem na boki, tak gdy staniecie na światłach, na rozgrzanym silniku, znalezienie luzu będzie praktycznie niemożliwe. Zapomnijcie również o zmianie biegach, zmianie biegów na mega rozgrzanym silniku, kiedy będziecie hamować awaryjnie. Dźwignia lubi po prostu zastygnąć. Podciągnięcie sprzęgła, yy, dało taki efekt, że od jakichś ośmiuset kilometrów nie mam problemu z zastygającą dźwignią zmiany biegów. Jednak gdy kupiłem ten motorower, ten problem występował nagminnie, czyli stawałem na światłach, nie było mowy o zmianie biegów ani w górę, ani w dół. Dźwignia po prostu zastygała. Trzeba było, no to siedzie, trzeba było sprowadzić ten, e, motorower na chodnik, poczekać chwilę, aż olej opadnie przekładniowy i Po czasie dźwignia odpuszczała, dało się zmienić bieg. Tak więc mega upierdliwe. Jeśli stanie Wam na skrzyżowaniu, no to macie duży problem, zwłaszcza na światłach, jeśli jesteście gdzieś na środkowym pasie. Mega upierdliwe. Cieszę się, że już dawno nie miałem tego problemu, bo był no dramatyczny i mega niebezpieczny. Tak więc to są wady. Skrzynia biegów i dźwignia zmiany biegów. Natomiast zalety. Zaletą przede wszystkim będzie spalanie. Półtora litra na sto kilometrów, czyli w miarę niedużo. Jak widzicie, mam przejechane tysiąc sto kilometrów. Pojazd był tankowany dwa razy. No, więc dwa baki na tysiąc dwieście. Bardzo fajne spalanie. Mm, za plus. Również pozycja jest dość wygodna. Nie wiem, czy uda mi się to nagrać tak fajnie, jakbym chciał. Odłożę na chwilę kask. Pozycja jest bardzo, bardzo wygodna, ponieważ siedzimy bardzo nisko. Jest to typowy chopper, cruiser, jak chcecie to nazwać. Bez problemu każdy dosięgnie ziemi. Ja mam no zgięte nogi, więc a jestem dość niski. Także bez problemu każdy na tym sprzęciku dosięgnie ziemi, nawet bardzo niskie osoby. Nie musicie się martwić o to, że nie zdejmiecie go ze stopki centralnej albo cokolwiek. Jest to sprzęt bardzo niski i bardzo wygodny. Pozycja za kierownicą również wygodna, wyprostowana, nie garbicie się, nie schylacie, nie jest to ścigacz, nie jest to motocykl typu sport. No, zaletą może nie jest oświetlenie, ale nie jest najgorsze. Jeżdżąc po nocy da się zauważyć wszystko na drodze. Zasięg oświetlenia nie jest jakiś mega duży, lecz nie jest też tragiczny. Można powiedzieć, że oświetlenie nie jest ani zaletą, ani wadą. Zaletą kolejną jest wygląd. Jak na tak tani motorower i no ogólnie tak tani sprzęt wygląda bardzo dobrze. W porównaniu do na przykład Junaka dziewięćset sześć bodajże. To są odpowiedniki junakowskie tego Bartona. One nie wyglądają tak dobrze. Prawdopodobnie ze względu na brak tej części ramy oraz gorsze felgi. Te felgi są fabryczne i wyglądają naprawdę, naprawdę ładnie.
Jak widzicie, no po prostu pasują do tego motoroweru. Nie jest to motocykl. <laughs> Niestety. Jednak jakość wykonania, jeśli chodzi o kable, jak widzicie, wszystko, dosłownie wszystko jest na wierzchu. Nie są osłonięte jakoś mega dobrze przed wodą. Wszystkie kostki, jeśli byście zauważyli, wszystko jest na widoku, także no zdecydowanie nie jest to motorower do jazdy w deszczowe dni. Też nikt tego nie spodziewa się po tak budżetowych maszynach. Standardowa regulacja łańcucha, czyli na dwie śrubki kontrujące. Bo najprostszy i najczęściej stosowany w motorowerach sposób regulacji. Wydech i chyba jedna z większych zalet tego Bartona, ma bardzo ładne brzmienie, jak na pięćdziesiątkę. Można wręcz go pomylić z jakąś sto dwudziestką piątką. Ma dość basowy wydech, bardzo przyjemny. Koła, no, są jakie są, przyczepność jest średnia, więc nie będę oceniał, są to koła budżetowe. Oczywiście łatwo jest się wywalić na jakichś liściach i mokrej nawierzchni, więc musicie uważać. Mi osobiście wywrotka się nie zdarzyła, bo jeżdżę ostrożnie, ale słyszałem, że jest problem z przyczepnością, więc jeśli was stać, wymieńcie sobie na jakieś lepsze koła, bądź też kupcie ciut droższą maszynę z już lepszymi kołami. No i wada, bądź też hm, cecha, która łączy wszystkie motorowery na wtrysku, czyli moc. Pod górkę niestety jest tragedia. Musicie zwalniać, zmieniać biegi w dół, aby łapać szczątki mocy. Pod strome górki musicie zejść aż do jedynki i jechać powiedzmy dziesięć na godzinę, żeby w ogóle wjechać pod tę górkę, więc jest tragedia. No ale jest to wspólna cecha wszystkich nowych motorowerów na wtrysku z normami Euro pięć. Ciężko je modyfikować, ciężko zwiększyć moc. Jedynie chip tuning wchodzi w grę. Tak więc jeśli szukacie mocy w pięćdziesiątkach, musicie celować w jednostki dwusuwowe na gaźniku, tak jak na przykład Yamaha T Z R, bądź też Aprilia R S cztery. Co do mocy, no jak mówiłem, jeśli szukacie mocy, to jej tu nie znajdziecie. Jest to typowy motorower do nauki jazdy dla początkujących, bądź też dla osoby, która chce sobie podjechać do sklepu po browarka jakiegoś Janusza, albo nie wiem, wziąć jakąś małą wędeczkę, polecieć sobie na rybki.
Nie znajdziecie tu mocy, nie znajdziecie tu prędkości, za to ładne brzmienie, ładny wygląd i taki tani wstęp do nauki mo- jazdy motocyklem. Czy polecam? W cenie, w której to kupiłem? Polecam. Bardzo fajne narzędzie do samej nauki jazdy motocyklem. Czy kupiłbym T Z R-kę w zamian za to? Nie znajdziecie ładnej T Z R-ki w cenie tego motoroweru, tak więc zależy, co planujecie. Jeśli chcecie dłużej pojeździć tego typu sprzętem, pięćdziesiątką, nie planujecie zrobić prawa jazdy kategorii A, to inwestujcie w jakąś lepszą maszynę. Natomiast jeśli chcecie, żeby ten pojazd posłużył Wam tylko i wyłącznie do nauki jazdy na czas, kiedy nie macie jeszcze kategorii A, ale planujecie ją zrobić, będzie to dobry zakup. Natomiast jeśli szukacie jakiejś maszyny na stałe, zdecydowanie nie jest to pojazd dla Was. Jest to świetny pojazd przejściowy, dający masę frajdy, jak na nowoczesną pięćdziesiątkę, ale nie jest to pojazd na stałe i musicie być tego świadomi. Jedna ciekawostka, która prawdopodobnie nie jest zbyt często spotykana w tych modelach, mianowicie jeśli udało Wam się zauważyć, nie jest to silnik, który był od nowości w tym motorowerze. Silnik, który był już w nowym motorowerze, niestety po około trzystu, nie, stu pięćdziesięciu kilometrach uległ, cał-, uległ całkowitej awarii. Okazało się, że pompka oleju była niesprawna. Tak więc <laughs> sto pięćdziesiąt kilometrów po zakupie, że tak powiem, od nowości i silnik był do wymiany. Przez to, że po prostu olej nie cyrkulował, pompka była niesprawna i silnik się zatarł, więc konieczna była wymiana na nowy. Oczywiście gwarancja objęła tę naprawę, także jestem zadowolony. Nie straciłem, no straciłem trochę czasu, bo musiałem przetransportować tą zabawkę do serwisu, ale silnik został wymieniony. Ten jest troszkę inny niż był w oryginale. Hmm, nawet się nie grzeje. Fajnie. Ale funkcjonuje jak należy. Nie mam z nim problemów. Już przejechałem tysiąc kilometrów na tym silniku nowym, zaznaczam. I nie było większych problemów. Moc jest oczywiście tak samo żałosna jak była. Mocy nie przeskoczymy. Wygląd mi się podoba.
Oświetlenie spełnia swoją rolę. Z zalet macie kontrolki biegów, czyli biegi wyświetlają Wam się tutaj. Cztery biegi. Niestety tylko cztery, ale przy tej, przy tak niskiej mocy no i tak nic nie udziałacie. Albo wymienić jednostkę na większą, co wiązałoby się z przerobieniem tego na gaźnik, albo pogodzić się z tym, że jest to motorower do nauki jazdy i po prostu przełknąć to. Czytelne kontrolki, bardzo, bardzo ładny, klasyczny wyświetlacz. Czyli macie klasyczne zegary, żadnych tych cholernych, nowoczesnych tabletów, których nienawidzę. Macie klasyczną konstrukcję, klasyczną lampę, bardzo ładne i w miarę y, widoczne lusterka. Także moja ocena w kategorii motorowerów będzie wynosiła, oczywiście zakładając cenę tego motocykla, czyli bardzo niska cena, praktycznie w cenie roweru, także daję mu osiem na dziesięć, ze względu głównie na wygląd i brzmienie. Jest bardzo fajne, prosta konstrukcja, hamulec tarczowy z przodu, bębnowy z tyłu, nic skomplikowanego. Jednostka taka sama jak w każdych motorowerach, więc nie będę tego poruszał. Bardzo słaba, ale tak musi być, nie zmienimy tego. Dźwignia zmiany biegów fatalna, <laughs> co tu dużo mówić, ale po czasie idzie się do niej przyzwyczaić, więc nie wpływa jakoś znacząco na odbiór zjazdy na początku, tylko Wam przeszkadza wrzucenie luzu na gorącym silniku, zapomnijcie. Na zimnym wrzucicie, bardzo ładne opony, bardzo ładne felgi, niestety przyczepność słaba. Także polecam go do nauki jazdy i dla początkujących motocyklistów, bądź też tam motorowerzystów, jeśli nie chcecie robić prawka. Jeśli już możecie kupić motocykl kategorii sto dwadzieścia pięć, czyli po trzech latach od zrobienia kategorii B, to zdecydowanie zainwestujcie w większą pojemność. Będziecie mi za to dziękować. Natomiast jeśli chcecie się tylko pouczyć i sprzedać ten motorower, kupić coś większego, bądź też zrobić prawo jazdy, jak najbardziej polecam. Przyjemne brzmienie, nie kole was uszy, w uszy, tak jak dwusuwy, jakieś T Z R-ki i inne. Co prawda szybsze, ale mega denerwujące dźwiękowo jednostki.
to będziecie zadowoleni. Jeśli chcecie go na stałe, nie polecam, ale jako przejściówka jak najbardziej. Tak więc widzimy się w następnych odcinkach, może jeszcze z jazdy tą zabawką, kto wie. A ja na dzisiaj się z wami żegnam. Do zobaczenia.